I będzie na no.
Wow, to Charlie!
Charlie, Charlie, jesteś tutaj?
Dobra, cicho.
Nie.
Kto mówi? Kto mówi? Ty, Gabi.
Ja nie chcę.
Jesteś najstarsza.
Wszyscy, ej, wszyscy razem.
On jest starszy. A dobra, po
Ej, każdy.
Najmłodszy!
angielsku mów.
Tak zresztą.
Charlie, Charlie, jesteś tutaj.
Nie, czekaj. 3, 4.
Charlie, Charlie, jesteś tutaj, chuj.
3, 4.
Wszyscy. 3, 4.
Charlie, Charlie,
Charlie, Charlie.
Charlie, Charlie, jesteś
Charlie, jesteś tutaj.
Tu, Charlie, Charlie.
tutaj.
Czekajcie. Charlie! O!
No.
Serio?
Wow!
Charlie zrobił.
Ale macie BKS.
Ej, czy nas zabije?
Charlie, ty to jesteś szalona. Szalony.
Tak, jestem tu.
Ten co puścił.
Daj, daj, daj. Zostaw.
Powiadomienie.
Już to taki malutki duszek to przewrócimy.
Charlie, Charlie, teraz co?
Charlie.
3, nie, czy jesteś tutaj, Charlie, czy jesteś tutaj?
A tak mówimy, tak mówimy.
Charlie.
Charlie, Charlie, jesteś tutaj.
Charlie, jesteś tutaj.
Charlie, Charlie.
No!
Wyszło na no.
Co to było? No?
Nie, nie.
Agata.
Agata.
Agata. Nie dmuchaj.
Wszystko ja.
Ej, poczekaj, nagrasz, a ja dmuchnę na tak, dobra? Ja tak lekko dmuchnę.
Dobra.
Tylko nie nagrywaj mojej twarzy, ja tak dmuchnę. A to będzie to.
Ty nie dmuchniesz na tak, ty dmuchniesz na no.
I to na YouTube.
Ja dmuchnę na tak. Zobacz, no. Jak to ustawisz tak, to...
What the fuck?
Ewa, i to wstaw to na YouTube, ci będzie.
Pierdalaj mi z tą kamerą w twarzy.
Na YouTube nie. Bo każdego byłam.
Ty wypierdalaj.
Super muzykę masz.
Ej, puść to.
Ja chciałem właśnie troszkę zdjęcie robić, ale to nie wyszło.
Żeby tak ładnie widać, jak kameruję.
O matko! No, ja poddaję się, niech ktoś inny to już. Nie dmuchaj jeszcze.
Charlie, Charlie, jesteś ubrany? Czy jest dziewczyną? Charlie, Charlie, jesteś dziewczyną?
Charlie, Charlie, suck my cock.
Agata!
O! Tak jest!
Charlie to imię męskie.
Nie,
Nie, bo było
Damskie też.
nie.
powodzenia Charlie.
No właśnie.
Charlie była dziewczyną.
Charlie.
No Alex, to jest i męskie, i damskie. Ja znam się na imię Alex.
Tak samo.
Obojniaka.
Obojniak, no i my jesteśmy dla obojniaków Alex, Charlie właśnie.
Jesteś obojniakiem.
No.
Dobra, cicho.
Teraz ja, teraz ja. Mogę zadać ci pytanie?
Mhm.
Charlie, Charlie, suck my dick. Co? Jest!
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 Ej, teraz coś...
Jeszcze mi tą kartkę
Nic, nic, nic nie znaczy.
Co to znaczy?
Jeszcze mi dmuchnąć.
Nic, nie mów jej.
Ej, co on powiedział, co to znaczy?
Ty aż tak bardzo nie umiesz angielskiego?
Ale nie, co on powiedział w ogóle?
Cicho, nie mów jej.
Tak, my dick to znaczy
Nie, nic.
Charlie, Charlie, zgwałcisz nas.
si mi kutasa.
Tak? A co ja...
No jakoś tak.
Zgwałci nas!
Co?
A to ja idę, bo miałam Bo idę.
<laughs> Zgwałć mnie, Charlie!
Obiecałam.
Gdzie on idzie?
Obiecałam, no to idę.
Charlie mnie zgwałcił.
Naprawdę. Ja tak często do Rusków mówię suck my dick.
Ej, gwałcę twojego psa.
Kapci nie wziąłem.
A po co ci mi?
Daniel, ja tak często do Rusków mówię suck my dick.
Charlie, Charlie, ruchamy się. Charlie.
Charlie, Charlie. Jesteś lesbą?
O kurde.
No.
Ja nie dmuchałam.
Dobra. Nie jest.
Takie magiczne.
Kacper, nie jest, okej.
Ale przecież to by poszło na yes. Ja lekko dmuchnąłem, a to poszło na no.
No nie jest, dobra, nie jest. Dobra, dalej.
To jest zabawne.
Kurde.